Cześć, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie, z tej strony Orcia. Witam na moim kanale. Poniedziałek rano, godzina siódma, za godzinę tata będzie operowany. Ja byłam na spacerze z Kirą i powiem, że ludzie mnie dosyć mocno zaczepiają, pytają, jak tata. A co ja mogę biedna odpowiedzieć? Siedzi zestresowany jak kłębek jednego wielkiego nerwa i próbuje przetrwać do ósmej trzydzieści, bo tej idzie na stół. Wiecie, to nie jest łatwe. Przede wszystkim dla niego, dla nas też. Tak jak mówiłam, nie wiadomo, czy będzie laparoskopia, czy będzie nerki całkowicie. No jest stres, jest. Oczywiście nie ma paniki, tak jak było wcześniej w przypadku operacji ratujących życie. To też jest, tylko nie bezpośrednio, nie? Mam chwilę, by z tym mógł jeszcze pożyć, więc trochę spokojniej podchodzimy. Zimno dzisiaj, nie jest zbyt przyjemnie. Lecę do Biedronki po kreta, bo oczywiście ojca w domu nie ma, to milion rzeczy musiało się pozatykać, pozapychać i podziać. Nie wiem, czy nie będę hydraulika wzywać, albo Wojtka. Wojtek jest teoretycznie zawodu hydraulikiem, w razie czego pomoże. Kolejny dzień, kolejny dzień psa w oknie. Jak wyszłyśmy na spacer, to Kira pobiegła do samochodu. Nie chciała odejść od samochodu, wskakiwała, sprawdziła, czy w środku nie ma pana taty. I taka bidula. Przyszła przesyłka od Karko, więc możecie spodziewać się filmu z cyklu Mierzymy. Zrobimy mały sneak peek. Co w środku? Uhu. Mm-hmm. Same fajne rzeczy. Na razie tyle Wam pokażę. Osobnym filmem będzie duże mierzymy. Dzień kolejny. Oficjalnie nowotwór został usunięty z zachowaniem nerki. Cieszymy się bardzo, bardzo. To dobra wiadomość. A teraz historyjki i smaczki dookoła. Raz bardzo długo czekaliśmy na operację i kontakt z panem tatą. Dopiero około dwudziestej zadzwonił. Dwa. Jak zadzwonił, to pierwsze co było: a czy Kira dzisiaj dużo zjadła? Powiedz, wszyscy się przejmujemy tym, że ona jest takim niejadkiem.
Trzy. Dzisiaj o piątej już dzwonił do mnie. Słuchaj, czy ty na pewno wstałaś i wyszłaś z psem? Tak, na pewno. Jest godzina siódma, drugi spacer i odbierałam e, książki z Empika, z paczkomatu, ale przyszły z Empika. Ręka mi już zabolała. Więc gdzieś zgubiłam panią mamę. Była ze mną i z Kirą. Ja weszłam e, po zakupy do sklepu i nie ma ich. Podejrzewam, że czekają na mnie w domu, ale to tylko moje, wiecie, zdaje mnie się. Lecę, no nie wiem, nie wiem. Oby. Dzisiaj idziemy jeszcze do weterynarza oddać próbki do analizy i chyba z takiej nerwowy to tyle, bo najgorsze za nami. Teraz wiecie, jeszcze stres przy wyniku histopatologii, ale to za jakiś czas. Byłam zrobić małe podstawowe wędliniarskie zakupy. Tym razem w nowym sklepie tutaj przy naszym kościele na Ursynowie. Bardzo fajny, drogo w cholerę, ale pachnie, wygląda w porządku. I całkiem zachęcająco. W parku czeka mama z Kirą, więc korzystamy z ostatnich chwil ładnej jesiennej pogody, która jest dzisiaj mocno sprzyjająca, więc łapiemy promienie słoneczne, witaminę D wytwarzamy i próbujemy wybiegać psa. Pies się ostatnio znacznie lepiej czuje, więc chyba z lekarzem się wtrafiliśmy z diagnozą w leki. No i ładnie, więc jest mega żywa i musi się wybiegać. Cześć dziewczynko. A co ty masz takie mokre łapy, co?
Kircia, idź, zobacz, jaki piękny kawał zieleni masz. Ale mamy piękny park na Ursynowie koło kościoła.
Ale Kira chyba i tak woli działkę niż park, piękny park.
Co tu przyszło? Ja wiem. Ja wiem. Tada! Daniel Muniowski, Strefa Czytacza. Pomyłka, która odmieniła jej życie. Gra o marzenia. Wydawnictwo Luna. Daniel jest e, moim znajomym. Mieliśmy okazję pracować w jednym wydawnictwie. Uwielbiam rodzinę czytaczy. Nieraz mieliśmy okazję pogadać, przegadać pewne tematy i strasznie, ale to mocno ciekawa jestem, cóż tam Daniel wyczynił w tej książce. Ogólnie Daniela pewnie znacie, jeżeli w strefie książkowej się obracacie. Strefa Czytacza również jest kanałem na YouTubie. Zachęcam, warto zobaczyć, jeżeli lubicie dobrą literaturę. A jeżeli chcecie uniknąć złej, to też jest odpowiednie miejsce dla Was. Ale jak widzicie, ja tu mam, moi drodzy, aż cztery egzemplarze. Stwierdziłam, że po pierwsze trzeba wesprzeć Daniela w działaniach e, i, i musi mu się trochę więcej książek sprzedać. Więc Daniel, cztery są u mnie. Jedna jest dla mnie, dwie są dla Was tutaj a, w, do rozdania a, na kanale. Pozwólcie, że e, po prostu osoba, która napisze, nie wiem, jakiś ciekawy komentarz, obojętnie jaki, bez różnicy, a, a stwierdzę, że wpadł mi w oko, dostanie jeden egzemplarz i druga osoba, która będzie miała drugi taki komentarz, dostanie drugi egzemplarz. Jeden egzemplarz będzie do wygrania na Instagramie, na którego serdecznie zapraszam. Tu gdzieś pojawi Wam się moja nazwa. Przedstawiamy Wam naszą super glam kolację. Paróweczki, pomidorek, cebulka. Pomidora była więcej, ale w niecierpliwości zjadłam, głodna byłam. I chlebek. Żytni. I psina. Jeżeli zastanawiacie się, kto je parówki i kto je kupuje, to my lubimy. Wiem, powinno się nas wyegzorcyzmować. Pytaliście, moi drodzy, o jakość tego proszku z dyskontu. To ja Wam zaraz pokażę. Zrobimy test na panu Misiu, który jest maltretowany i wyciurlany po podłodze, jak tylko się da przez Kirę.
On nie jest czysto biały, on jest kremowy, tudzież w kolorze kości słoniowej, ale myślę, że proszek do białego będzie dla niego odpowiedni. Wrzucę go do prania na... Zaraz zobaczymy, jaki program. A drugą e, szmatą testową będzie skarpetka wyciągnięta spod szafy po roku. Więc tu będzie duże wyzwanie. Zobaczymy, zobaczymy. Ja nie mam pojęcia. Mama mówi, że jest całkiem spoko, więc nie powinno być źle. Ale czy na pewno? Myślę, że godzina trzydzieści stopni i odwirowywanie na dziewięćset będzie ok, więc lecimy. Za godzinę dam Wam znać, jak tam nam poszło. Cudownie, naprodukowałam się o tej książce, o pierwszych dwudziestu stronach i nie nacisnęłam guzika rejestruj. Cudnie. Nie wiem, czy mówiłam, ale chyba mówiłam. Odpalam świeczkę Frezja z gruszką. Biedronkowa. Pachnie bardzo ładnie. Zobaczymy, jak będzie pachniała po zapaleniu. A może od razu. Niech się nadymi. To znaczy napachnie. A ten pan co tutaj jeszcze robi, dziadu jeden? Dziadu, idź sobie. Psik. Zły komar. Nie chcemy cię tu. Proszę, drzwi są tam. Wypad, ale to już. Słuchaj, bo będę musiała użyć siły. Ręka moja cię dopadnie. Proszę sobie iść, ale to już. Po tej jakże <clears throat> fascynującej wymianie zdań z komarem wyprosiłam go, ale niestety z użyciem siły. Pozwólcie, że Wam opowiem o moich pierwszych wrażeniach związanych z książką Daniela. Przeczytałam pierwsze dwadzieścia stron, z czego dowiedziałam się, że główny bohater ma na imię Maciek i jest weterynarzem z wyboru jego matki, jak to sam autor nam mówi już na pierwszych stronicach. Pomimo sympatii do zwierząt nie przypada z nimi obcować. Ja myślę, że to nie jest kwestia zwierząt, tylko jednak bardziej kwestia obcowania z ludźmi. Ale to taka moja wolna opinia i dygresja. A książka napisana w pierwszym rozdziale z dosyć dużą dozą humoru i takiej satyry, bym powiedziała. Aczkolwiek, Daniel, wielki minus za opisanie grzywaczy chińskich jako lękliwych i zahukanych piesków. Jest to cudowna rasa i myślę, że opis Daniela jest bardzo taki, um, <laughs> jakby to ująć, aby nikogo nie obrazić, a każdy zrozumiał. Uważam, że jest e, opis użyty bardzo krzywdzący i taki no, nie do końca, z którym ja się zgadzam, ale to może dlatego, że jestem świeżym psiarzem i jeszcze nie mam dystansu. Myślę, że mojego psa można byłoby też nazwać psioszczurem, co mi się kiedyś zdarzyło. A, i to nie ma absolutnie na celu obrażenia nikogo.
Aczkolwiek grzywacze chińskie są fajnymi psiaczkami i nie są aż tak bojaźliwe i zahukane, jak mm, tutaj mamy e, opisane. Pod warunkiem, że są dobrze poprowadzone, nie? Bo to wszystko też zależy od socjalizacji psa, nauczenia go pewności siebie oraz pewności własnego ciała, nie? Więc to taka głupotka. Aczkolwiek co dalej? Nie wiem. Jestem na etapie, gdy to Maciej, główny bohater, otrzymuje niespodziewanie jakąś przesyłkę. Co w niej? Nie wiem. Sprawdzimy zaraz. Mam godzinę, więc mogę ją poświęcić na czytanie. Dam znać, czego się dowiedziałam w międzyczasie, co było w przesyłce. No, pan Mini wygląda bardzo ładnie. Myślę, że zostawimy go tu do wyschnięcia. Hmm. No, proszek sobie z misiem poradził, ale teraz grubsze zadanie. Skarpetka jednak nie wygląda tak, jak powinna. Coś tam się, coś tam się doprało, przeprało, mm, ale pozostawia bardzo wiele do życzenia. Więc do rzeczy z lekkich zabrudzeń jak najbardziej tak. I o poważne tematy mm, raczej nie. Poczytałam trochę. Wiem już, co było w paczce. Była tam a, gra. I co dalej, to już zdradzać fabuły w tym filmie nie będę. Natomiast muszę powiedzieć jedno. Nawet gdyby mi tutaj ktoś zasłonił to, to i tak myślę, że jeżeli dostałabym wskazówkę, że książkę napisał ktoś z moich znajomych, to wskazałabym na tego pana. O, podoba mi się, aczkolwiek nie mam tego luzu podczas czytania ze względu na takie ste- stereotypowe podejście do pewnych rzeczy, grup społecznych i utrwalanie schematów. Aczkolwiek jest to książka z, jak do tej pory w moim odczuciu, z lekkim przymrużeniem oka, z dozą, duż, z dozą humoru i satyry, więc może to wrażenie gdzieś dalej u mnie będzie zatarte. A dzięki świetnej fabule. Zobaczymy. Jeżeli chcecie się przekonać i ze mną odkryć tę historię, to tak jak mówiłam, zostawcie komcia.
Trochę mnie już spanie może, więc idę do wanny, umyję się, wskakuję w piżamkę i idę nyny. O, na dzisiaj starczy czytanka. No, może jeszcze jeden rozdział już w łóżeczku po myciu. Eee, rozmawiałam z panem tatą, jest szansa, że jutro już będzie wypisany. Oczywiście niewielka, to tak w opinii pielęgniarek, a, bo to nie są słowa lekarza. Jutro po obchodzie będziemy wiedzieli. Jeżeli tak, to powiem błyskawica. Ja wiem, że na tacie się szybko goi i e, bardzo szybko przechodzi rekonwalescencję. Zastanawiałam się, czy dobra końcówka i do tej pory nie wiem. Jeżeli dobra, to super, jeżeli nie, możecie poprawić. A, więc bardzo szybko dochodzi do siebie. Można łatwiej, można. A po takich zabiegach i szybko się goi, więc świetnie. Jeżeli tak będzie, to jutro po niego jadę. A dobrze, bo sobie y, tym razem narzeka i marudzi na pobyt w szpitalu. Raz, że y, personel mówi, że nie jest zbytnio fajny, nie jest przyjemny i mogło być lepiej. A dwa, że biedny mówi, że głodny. Przywieź kanapeczkę. Szpital mamy niedaleko, dwie stacje metra. Jest to prywatny szpital, zabieg był... Operacja, to nie był zabieg, to była operacja na N F Z w ramach szybkiej terapii onkologicznej, a dodatkowe usługi mogliśmy dokupić. No dobrze. To co, kończmy już dzisiaj. A, moi drodzy, wybiło pięć tysięcy. Dziękuję bardzo. Słuchajcie, cieszę się niezmiernie. A, to bardzo miłe. Onieśmielające. Dające motywację. Jestem trochę pełna niepokoju. pięć tysięcy ludzi. Wiecie, ile to jest sal kinowych? Ogrom. Bardzo Wam dziękuję. Naprawdę. Więc dziękuję jeszcze raz. Idę już się myć, zmywać i jeszcze jeden rozdział. Żeby polubić się bardziej z głównym bohaterem, który mnie wkurza. Na starcie. Go nie obrazić, a każdy zrozumiał. E, bardzo steor, steor, steoro, steoro, kurde, no nie mogę się wypowiedzieć. Mm. Synonim słowa steo, stereotyp. Kurde, czemu ja nie mogę? Język rozwiąż się. Brrr, stereotypowy.